Cześć, witam Was, Sebastian, beekeeper.pl. Przyjechałem zobaczyć, co tutaj ciekawego się dzieje. No wiadomo, nic. Pszczoły siedzą w ulach, zimno jest na dworze jak cholera. Kłąb zimowy zawiązany, więc zimujemy. Ale przy okazji, jeżeli już tutaj jestem, no to pomyślmy, w jaki sposób moglibyśmy pomóc pszczołom w momencie, kiedy, no wiadomo, już w późniejszym okresie miałoby braknąć pokarmu. Przed tym, jakbyśmy mieli cokolwiek kombinować przy rodzinkach, żeby im dostarczyć jakikolwiek pokarm, to na pewno musimy wziąć to pod uwagę, że to jest, będzie podkarmianie awaryjne, ratunkowe, a nie podkarmianie rozwojowe. Więc wszelkiego rodzaju dodatki, takie jak pyłek pszczeli, pierzga, substytuty pyłku, czy jakieś tam drożdże, w tym momencie będą odpadać, bo my nie chcemy rozwijać pszczół, chcemy je najpierw w pierwszej kolejności uratować od głodu. Ale wiecie co? Zmarzłem, jedziemy na pszczelarnię. Dobra, troszkę zimno na dworze, więc wróciłem do pszczelarni, tutaj się przynajmniej pali w kominku. Ale dobra, po kolei. W związku z tym, że to będzie podkarmianie awaryjne, musimy jakoś zapewnić pszczołom jedzenie, a nie rozwojowe, czyli nie będzie dodatków pyłku, pierzgi, substytutów pyłku, jakichś drożdży. Nie, to po prostu suchy pokarm. A dlaczego suchy? No bo inwerty, syropy, miód rozrzedzony z wodą, one mogą spowodować to, że pszczoły będą chciały latać i wylatywać na zewnątrz, a my potrzebujemy tylko je w środku tam ratować. Czemu nie pierzgi, pyłki i te inne rzeczy? Ze względu na to, że po przetrawieniu pszczołom szybciej się wypełni jelito i może spowodować, że będą wypryskiwać, bo będzie je cisnęło, będzie pełne jelito, nie będą już mogły jeść, no i będą musiały się wypróżnić. Bądź wypróżnią nam się na ramkach, bądź wyprysną na zewnątrz i jeżeli jest niska temperatura, mogą zginąć. Kolejna ważna rzecz to to, żeby nie reagować dopiero jak już brakuje tego pokarmu. Zareagować szybciej. Pszczoły w momencie, kiedy widzą, że im się kończy pokarm, one są bardziej zestresowane, występuje takie napięcie w ulu, może ten kłąb się rozejść, one zaczną szukać w pobocznych ramkach, tam pszczoły będą bądź marznąć, bądź spadać, no różnie, mogą zacząć wylatywać, dlatego musimy wcześniej to przewidzieć, że nam może braknąć tego pokarmu i dajmy im nad głowę dużo, dużo wcześniej. Jeżeli mamy jakieś wątpliwości, jeżeli wydaje nam się, że może braknąć tego pokarmu, to dajmy go dużo wcześniej. Jak nie trzeba będzie, nie pobiorą, jak trzeba będzie, zaczną pobierać. Boże, jak ja wyglądam.
Dobra, starczy tego mądrzenia się i przechodzimy do meritum. W jaki sposób możemy pomóc pszczołom podczas gdy wystąpi głód? Pierwszy, najprostszy chyba sposób, wcześniej odłożona ramka pełna pokarmu, zasklepiona, gdzieś w zamrażarniku przechowywana, bądź w jakiejś rodzinie, która ma znaczny naddatek jedzonka i wiemy, że możemy im zabrać, wiemy, że możemy przełożyć do ula głodującego. Najprościej wycinamy ten susz z pokarmem z ramki drewnianej i na beleczkach kładziemy im nad głowy. Oczywiście odkryte, czy tam była powałka, czy była folia, czy cokolwiek. Odkrywamy to, czy beleczki. Zdejmujemy to, kładziemy od góry, dajemy folię, przykrywamy jakimś połówką, korpusem i mamy z głowy. Mamy na jakiś czas spokój, bo wiemy, że od spodu mają jedzenie. Wiadomo, trzeba to mieć pod kontrolą. Fajny sposób też pokazał Tomek Ściegienny, który jest doświadczonym pszczelarzem, jest po szkole chyba pszczelarskiej, a ma już wcześniej przygotowane korpusy, które mają wycięcia, frezy porobione i wtedy on wkłada sobie całą ramkę do ula jak gdyby na płasko, ale jest już wcześniej przygotowany na to, że może tego pokarmu braknąć, bo każdemu może, to nie jest tak, że niektórym się nie zdarza. Zdarza się to i niestety trzeba być wcześniej na to przygotowanym. Co do podawania ramek, odradzam podawanie zasklepionych ramek z rodziny, która nam spadła. I wiem, że wielu kolegów doradza, że co tam takie ramki można spokojnie podać. Nie wiemy, co tam było przyczyną upadku rodziny, co było powodem osypania się tej rodzinki, czy waroza, czy nosema. Jeśli waroza, no to spoko, jeszcze można by było, ale w momencie, kiedy tego nie zbadamy, to nie wiemy, co było przyczyną osypania i lepiej takich ramek do następnego ula nie podawać. Druga rzecz, też bardzo prosta, gotowe ciasto, tylko oczywiście ciasto bez dodatków, bez pierzgi, bez pyłków, bez substytutów, bo często są w sprzedaży takie rozwojowe, a my potrzebujemy ratunkowo, czyli przemielony jakiś tam cukier puder w takiej konsystencji stałej i też przecinamy tam na krzyżyk od spodu, odginamy folię i kładziemy im nad głowy. Powinno to załatwić sprawę. Tam, gdzie jest ta większość pszczoły, nad tym dajmy ten pokarm, żeby miały dostęp, żeby mogły sobie w jakiś tam sposób przenosić. Trzeci sposób, taki stricte mocno, mocno ratunkowy. Zauważamy, dobra, trzeba coś zrobić. Nie mamy ciasta, nie mamy ramki, nic nie mamy. To jedziemy do sklepu, kupujemy cukier, mamy w domu ręczniki papierowe, Nad ramkami w korpusie rozkładamy ręczniki papierowe, spryskujemy delikatnie wodą, żeby były wilgotne. Na to wysypujemy cukier na 3 razy, tak weźmiemy taką cienką warstwę, spryskamy troszkę, żeby był zawilgotniony, wysypujemy kolejną warstewkę, znowu troszkę spryskamy kolejną warstewkę, no i przykrywamy folią, no i robimy jeszcze wcześniej kilka takich dziurek przy uliczkach, żeby pszczoły poczuły, że one tam mogą sobie przejść i mogą sobie wyciągnąć trochę tego cukru, zlizywać, bo one będą zlizywały. Oczywiście gdzieś tam coś się posypuje im troszkę na głowy, trochę będzie na dennicy na wiosnę do sprzątania, ale cóż, my ratujemy w tym momencie rodzinki, więc pal licho z tym sprzątaniem później na wiosnę, niech mają dostęp do gotowego cukru, który jest troszkę wilgotny, on przeschnie, on się zbryli trochę, nie będzie tak się obsypywał w momencie, kiedy go spryskamy tym spryskiwaczem i teoretycznie powinny sobie poradzić. Kiedyś tak już na wyjazdowej pasiece próbowałem, sprawdziło się, później drugi raz przywiozłem cukier po jakimś miesiącu, bo brakło mi, rodzinka była wyrabowana, była słaba, ale jednak taki ratunkowy zabieg przyniósł jakieś efekty, dobre efekty. Czwarty sposób, kolejny sposób. Przygotowujemy wcześniej, z tydzień wcześniej, z 4 dni, 3 dni wcześniej. Bierzemy znowu, kupujemy cukier, bierzemy ciepłej wody, rozpuszczamy syropu takiego lepiej niż 3 do 2, taki, żeby był naprawdę gęsty i dosypujemy suchy cukier, mieszając, mieszając, mieszając. I w momencie, kiedy nam się zrobi taka konsystencja, no nie będę proporcji dawał, no bo to różnie może być, zależy ile będziecie potrzebować. Jak już będzie taka konsystencja jak kulka śniegowa, jak mokry śnieg, nie? Że robimy kulę śniegową, no to taka konsystencja jest odpowiednia. Wkładamy w plastikowe tacki, ugniatamy, ugniatamy. Zostawiamy na 1-2 dni, żeby przeschło gdzieś w suchym, ciepłym miejscu, bądź dla podratowania się, no ale to już nie w plastikowych tackach, gdzieś koło 40-50 stopni, żeby nam to przeschło w piekarniku. No i mamy taki blok cukrowy przygotowany jak gdyby pod pszczoły. I znowu otwieramy ul od góry, kładziemy z dwie beleczki i na to może być właśnie albo w jakiejś tacce papierowej, albo w tacce plastikowej, żeby od góry nam dalej nie wysychało, żeby to jednak takie związłe było. Może nie związłe, żeby nie odparowywało nam od góry, ale żeby to było takie twarde i zbite. I kładziemy nad głowy pszczołom. Kolejny sposób to tak zwany candy board, czyli stosowany dość powszechnie w Stanach, nawet do zimowli rodzin pszczelich. Jednak ja odradzam zimowanie w ten sposób ze względu na to, że jednak te warunki klimatyczne między nami a Stanami Zjednoczonymi są Troszkę inne, trochę się tutaj to wszystko różni, więc ja bym nie ryzykował, ale ratunkowo jak najbardziej. Co to jest takiego? Wcześniej przygotowaną skrzynkę wielkości takiej jak mamy korpusy, żeby można było postawić na korpus. Podbijamy siatką z oczkami takimi około 1 cm, mogą być ciut większe, ciut mniejsze, tak żeby pszczoły spokojnie sobie przez to przechodziły. Mieszamy trochę większą ilość cukru z wodą, do tego dodajemy, żeby tej plastyczności trochę nabrało, ocet jabłkowy. Po wymieszaniu tego wszystkiego znowu konsystencja taka właśnie jak kulka śniegowa. Rozkładamy to na tej siatce w tym korpusie, w tej skrzyneczce jak gdyby wcześniej przygotowanej. Ona jest przelotowa, tylko ma od spodu podbitą siatkę. Rozkładamy to równo, pamiętając o tym, że to będzie jakby stworzy nam się taka cukrowa powałka, więc pamiętajmy, żeby gdzieś w jednym rogu wstawić coś i później po tym, jak to wszystko wyschnie, wyciągnąć, żeby była jakaś chociaż delikatna wentylacja w tym wszystkim, żeby to nam się od spodu wszystko nie kisiło, żeby nie skraplało się i nie kapało słodkie pszczołom na głowy. Także gdzieś w rogu, tam gdzie nie będą pszczoły, żeby była jakaś delikatna wentylacja. I teraz też rozkładamy to sobie równomiernie, przez to, że mamy ten ocet jabłkowy, to to będzie takie bardziej plastyczne, tak nam się fajnie rozłoży, wyrówna to wszystko. I również całą tą skrzyneczkę można przykryć od góry papierem jeszcze. I taką całą skrzyneczkę dajemy do przeschnięcia, żeby z 1-2 dni przeschło, bądź do piekarnika 40 do 50 stopni, żeby to się takie twarde zrobiło. I w momencie, jak to potrzebujemy, można sobie dużo, dużo wcześniej przygotować, tylko wiadomo, zabezpieczyć w jakiśkolwiek sposób, żeby nam myszy się nie dostały, czy coś tam, żeby to nie zawilgotniało wszystko. I w momencie, kiedy wiemy, że rodzina któraś potrzebuje tej pomocy, że potrzebuje tego bloku cukrowego, czy candy boarda, jak zwał, tak zwał, zdejmujemy powałkę, zdejmujemy daszek, kładziemy na korpus, tylko właśnie dlatego musi być równo takie jak korpus. Kładziemy na to, przykrywamy papierem, żeby to też sobie tak jakaś tam jeszcze izolacja była. Kładziemy na to powałkę, kładziemy daszek i mamy spokój. Pszczoły bez problemu między tymi siateczkami będą sobie tam ciumkać ten cukier i w ten sposób również uratujemy rodzinkę. Myślę, że te 5 sposobów spokojnie wystarczy. To jest dosyć bardzo proste rzeczy, dostępne, więc te 5 sposobów na pewno wystarczy. Trzeba, jeszcze raz powtórzę, pamiętać o tym, że my nie robimy zakarmiania rozwojowego. To nie jest to, że musimy tutaj zastosować jakieś pyłki, właśnie coś tego typu, takie jakieś dodatki, żeby te pszczoły się rozwijały. Nie, my je w tym momencie przede wszystkim ratujemy, a będziemy myśleć, jak je rozwijać, żeby nabrały siły już w późniejszym okresie, w momencie jak będą już mogły się coś oblatywać, jak będą mogły już coś sobie zbierać, będą swobodnie wchodzić i wychodzić do ula, gdy temperatura będzie już taka całkiem, całkiem sympatyczna. Na razie ratujemy pszczoły, a więc jeszcze raz ramka, ciasto, Sypki cukier, blok cukrowy, no i na koniec candy board. Candy board, candy board. Dobra, tak więc, no, jeżeli Wam to... Robię ten filmik wcześniej, żeby mieć możliwość przygotowania sobie wcześniejszego takiej pomocy pszczołom, żeby nie było, że w momencie jak będzie już marzec, a ja wtedy zrobię filmik i będziemy ratować pszczoły. Wtedy już będzie po ptokach. Pewnie może braknąć gdzieś tam końcówką stycznia, początkiem lutego, no wiadomo. Różnie to bywa, różnie się ludzie przygotowują do tej zimowli z tymi pszczołami, a czasami niektórzy przeszacują, a czasami niektórzy nie doszacują tego pokarmu, więc lepiej być wcześniej zabezpieczonym, mieć w głowie jakieś pomysły, w jaki sposób możemy ratować te nasze pszczółki. Więc mam nadzieję, że filmik będzie pomocny. Jeżeli macie jakieś pytania, uwagi, to dajcie znać w komentarzach. Jeśli jeszcze nie subskrybujecie tego kanału, to weźcie, kliknijcie tam subskrybuję i dzwoneczek, żeby były powiadomienia. No i oczywiście przyda się łapka w górę. Także dzięki wielkie, trzymajcie się, cześć.